Dzień dobry. Ostatnio na wielu plantacjach buraka cukrowego można zauważyć pojedyncze rośliny, których liście na wierzchołkach mają żółte, chlorotyczne przebarwienia. Objawy te przypominają żółtaczkę. Jednak porażone liście nie są zesztywniałe i nie łamią się podczas zgniatania. Te symptomy możemy również pomylić z objawami niedoborów niektórych składników pokarmowych. Po zerwaniu takiego liścia i dokładnym obejrzeniu blaszki liściowej można zauważyć na głównym nerwie poniżej przeżółcenia niewielkie bliznowate plamy i częściowo obumarłe fragmenty wiązek przewodzących. Te uszkodzenia są przede wszystkim widoczne na dolnej stronie liścia. Sprawcą są zmienniki, pluskwiaki z rodziny tasznikowatych. Żerowanie zarówno larw oraz owadów dorosłych polega na nakłuwaniu żyłek liściowych i wysysaniu z nich soków. Podczas żerowania owady wprowadzają do tkanek ślinę zawierającą toksyczne substancje powodujące ich uszkodzenie w miejscu wkłucia. Dalszym następstwem jest żółknięcie części liścia powyżej miejsca żerowania. Występowaniu tych szkodników sprzyjają wysokie temperatury w okresie wegetacji. W niektórych krajach w bieżącym roku, na przykład w Anglii, były powszechnie notowane duże uszkodzenia wywoływane przez te szkodniki. Do tej pory w naszych warunkach szkody powodowane przez te owady nie miały znaczenia gospodarczego. Oczywiście w przyszłości może się to zmienić wraz ze zmianą warunków środowiskowych. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia.